Hej, witam Was, tutaj Dominik. Tak wygląda nasze zlecenie na najbliższe 2 lub nawet 3 dni. Malowanie dachu wielospadowego. Dom niemalże stuletni, zbudowany w 1928, więc trzyma się idealnie. Rzućmy okiem z bliska, jak wygląda blacha. Duże ubytki w powłoce, widać, że jest spalone przez słońce, ponieważ cały czas na tą połówkę nam grzeje, co oczywiście działa na naszą korzyść podczas jesieni. Natomiast zobaczcie, dużo tego odpadło, dodatkowo punkty do wyszlifowania, więc nakładamy sobie odtłuszczacz, myjemy pod wysokim ciśnieniem, no i zobaczymy, co nam odleci. Witam Was w kolejnym dniu. Ostatnio już nie chciało mi się do Was mówić, ponieważ byłem cały przemoczony. Widzieliście na tych bliższych ujęciach, że niestety taka fala mocno chlapie po twarzy, więc no nie było mi zbyt przyjemnie. Dodatkowo też było dosyć zimno, więc no, szybko się spakowałem i uciekłem do domu. Dzisiaj jest sobota, wszystko to sobie zmatowimy, wyczyścimy, oczywiście odpylimy, no i potem zapodkładujemy. Więc ja łapię się za Boscha, no i lecimy całość.
I jeszcze taka ciekawostka, zobaczcie, zniszczyłem na tym dachu dosłownie 9 szczotek doczołowych. Oczywiście, gdy były nowe, wyglądały tak. Dla tych, którzy śledzą mnie na kanałach social mediowych, zapewne nie jest to żadne zaskoczenie, że dzisiaj lecimy sobie na Wagnerze SF23. No i tak po mojemu opowiem Wam kilka słów o tym urządzeniu, a potem pomalujemy sobie nim dach. Mam nadzieję, że ten etap filmu będzie ciekawy przede wszystkim dla tych z Was, którzy chcą na przykład założyć swoją działalność, no bo wiadomo, takich pytań dostaję od Was najwięcej. Nadaje się także do malowania innych powierzchni, nie tylko dachy, także ściany zewnętrzne, wewnętrzne, beton. Jest to linia urządzeń dla fachowców. No i tak, działa w technologii niskociśnieniowej, czyli mniej pyli, łatwiej się maluje i do tego dużo oszczędzamy. W zestawie mamy także solidnie wykonaną maszynę, zobaczcie, to wszystko jest metalowe. Dodatkowo zestaw narzędzi, pistolet, wąż 15, dysza z osłoną. Też często pytacie, dzisiaj będziemy używać sobie 515, mam nadzieję, że widać. Tak jeszcze od siebie dodam, słuchajcie, polecam sobie w ogóle tych dysz dokupić dużo więcej. Wtedy nic nas nie zaskoczy na dachu, na przykład jakaś, nie wiem, wysoka fala. Fajnie jest to, że w zestawie mamy także paluszek, nie musimy się bać, że źle go dostosujemy. No i ta dysza będzie nam się zatykać. Jeżeli malujemy dachy, fajnie skorzystać jest jeszcze z dodatkowego węża, czyli 15 plus 15. Wtedy wiemy, że na pewno wszystko dostanie nam do szczytu i ze spokojną głową możemy malować. Polecam także korzystać z takich przedłużek. Ja mam 30 i uwierzcie mi, że moje plecy codziennie mi za to dziękują. Na ten moment tyle, składamy i widzimy się na dachu.
Tak jak widzieliście, maszyna idealnie się spisała. W opisie załączam Wam całą specyfikację techniczną. No i czas na efekt przed i po. Jeżeli ten odcinek Wam się spodobał, pamiętajcie, żeby wcisnąć suba, łapkę i dzwonek. Ja w międzyczasie się pożegnam. Dzięki za dzisiaj, widzimy się za kilka dni. Trzymajcie się, cześć!